Serdecznie Was pozdrawiam z siedziby Fundacji Małych Stópek, w której panuje przedświąteczny, a zarazem popaczuszkowy bałagan. To efekt naszej tegorocznej zbiórki, akcji Paczuszka dla Maluszka. Niesamowitej akcji w tym roku, bo wielokrotnie większej niż w roku poprzednim. W roku poprzednim kilkuset koordynatorów, 400 miejsc, gdzie stanęła choinka z symbolicznymi bombkami. W tym roku ponad 1500 koordynatorów i ponad 2000 miejsc z choinką akcji Paczuszka dla Maluszka. Wszystkim zaangażowanym w zbiórkę, wszystkim koordynatorom i wszystkim darczyńcom z całego serca dziękuję za ten sukces tej akcji i za to, że tak wiele artykułów chemii kosmetycznej, artykułów kosmetycznych zostało przekierowanych, zostało przekazanych do podopiecznych Fundacji Małych Stópek, do domów samotnej matki, wszystkich domów samotnej matki w naszym kraju, do hospicjów perinatalnych, do ośrodków przedadopcyjnych i wielu jeszcze innych miejsc, gdzie są małe dzieci. Z całego serca Wam za to dziękuję. W tym wyjątkowym czasie Świąt Bożego Narodzenia otrzymujemy wiele pięknych życzeń. Także i my ślemy je do tych, których nosimy w naszym sercu. I ja pragnę złożyć najpiękniejsze życzenia wszystkim darczyńcom, pomocnikom Fundacji Małych Stópek. A życzę Wam obecności Jezusa Chrystusa, doświadczenia Syna Bożego, który narodził się w ubogiej szopie betlejemskiej, tak aby nasza pomoc niesiona tym najsłabszym, nienarodzonym i narodzonym, kobietom w trudnej sytuacji życiowej, zaowocowała doświadczaniem Jezusa Chrystusa. Niech On nam błogosławi każdego dnia naszego życia.